Over meadows, inside sprung grass, lungs breathing in the darkness. Look down low, scattered in the gravel, vapor escapes us in thin air. I find the strength in my shortcomings. Lies don't say, come on, spend money I try, but no fear is
No chodź, chodź, idziemy. Idziemy, tak. Zobaczcie, jak ładnie. Ptaszki śpiewają.
Okay, guys, bring yourself and your awareness back into the space. We'll, we'll begin our day. And I can answer just a few questions, or if you, ha- if you have a few thoughts, because I still have some material to cover and we have a big morning or afternoon for you.
Hello. Kupiłam sobie całą paczkę końcówek, bo nigdy nie mogę się zebrać do tego, żeby je sobie zamawiać. A już moja wygląda. Tadam! Czy to jest dobra końcówka? Tak. A jakoś nie chcę wejść do końca. No dobra, nie będziemy się tym przejmować. Ale najpierw język.
I dzisiaj nałożę sobie <clears throat> pod makijaż tylko to serum. Bez kremu i zobaczymy, jak to się sprawdzi, bo chyba wiecie co, zacznę używać tego serum jako kremu. I powiem wam, że świetnie się na to masuje. No hello, czy wy też tak macie? Ja słuchajcie, jak muszę rano wyjść i mam pół godziny, to się wyszykuję i wyjdę w pół godziny. A jak nastawię sobie wcześniej budzik i wstanę trzy godziny wcześniej, to też się wyszykuję w pół godziny. Czy wy też tak macie? No po prostu, no nie wiem. Ja, mi się wydaje, że wtedy czas jest z gumy, że ja mam mnóstwo czasu, że mogę sobie z każdym pisać i rozmawiać i w ogóle. A potem, <gasps> o kurde, pół godziny. No, także <clears throat> wyszykuję się i nawet bym się nie szykowała, powiem wam, że pada. Jestem strasznie zmęczona. Wczoraj miałam bardzo długi dzień. Mm. Rano byłam na bardzo długim spacerze z Lolą, potem miałam szkołę, a potem jeszcze mm, no miałam taką sesję do, do jedenastej, więc w ogóle napiłam się tylko wody, <laughs> wzięłam prysznic i poszłam spać. I też w ogóle wczoraj zamówiłam sobie, nie chciało mi się gotować, mimo że miałam jedzenie, ale jakoś tak właśnie stwierdziłam, a dobra, zamówię sobie. I zamówiłam sobie jakiegoś nowego Chińczyka. I czy wy to widzicie? Jestem okrągła. No wiadomo, Chińczyk glutaminian, nie? Jakby tutaj yy, nie ma co się dziwić, ale w ogóle jakiś taki był <clears throat> niezbyt dobry. Znaczy był pyszny, ale wiecie, w sensie w smaku to był pyszny, ale tak mm, już go więcej nie zamówię, bo się właśnie tak no i już jestem <sighs> Boże. No i właśnie mm, ja bym sobie nie robiła makijażu, ale w ogóle idę w końcu zrobić włosy. Też mam związane jakkolwiek do mycia zębów, bo już naprawdę nie mam czasu i siedzę w piżamie, muszę się jakoś szybciutko z wami tutaj wyszykować i postanowiłam się odezwać. Mega się cieszę, że już sobie zrobię te włosy. Właśnie nie pamiętam, muszę się dowiedzieć, kiedy je robiłam, ale to musiało strasznie dawno być. A ja wiecie, no raczej tak regularnie chodzę do, Syl- do Sylwestra? Do fryzjera? Jakoś tak teraz mi się e, podobał ten mój kolor, że nie wiem, jak to się stało, że to tak długo zleciało. <clears throat> No. Czekajcie, czekajcie, muszę tutaj znaleźć, co ja chcę nałożyć. Dobra, Weronika, nie masz czasu, żeby tutaj szukać i kombinować. Eee, więc szybciutko się ogarniamy. No i właśnie jeszcze muszę jedną rzecz wrzucić na Instagram, więc troszkę się podmaluję. A potem, wiecie jak to jest, to jest tak jak u fryzjera, jak się siedzi mm, z tymi foliami, z mokrą głową i są te memy, że tam dlaczego u fryzjera zawsze się wygląda jak zmokła kura. Ja już wam to kiedyś mówiłam. Dużo osób sobie to zapamiętało, że słuchajcie, włosy to jest sześćdziesiąt procent wyglądu, nie makijaż, mm, nawet nie cera i tak dalej, włosy. Dlatego właśnie ja na przykład siebie nie znoszę, o, czy w takich włosach, czy jak mam takie mokre po myciu, bo po prostu wtedy dużo gorzej wyglądamy. Włosy są naprawdę ważne. <clears throat> Dlatego właśnie, wiecie, nawet jak nie są jakieś super zrobione czy coś, to zawsze warto je, nie wiem, przeprostować albo związać, albo przylakierować, żeby były takie ujarzmione i wtedy od razu lepiej wyglądamy, wiecie o co chodzi. No idealnie by było mieć, wiecie, codziennie blowout na szczotkę i tak dalej. Jakieś, słuchajcie, ja nie wiem, jakie są w ogóle jakieś takie rzeczy z poprzedniego życia, które ja nie wiem, ja kiedyś naprawdę codziennie układałam włosy na szczotkę. Teraz nie. <clears throat> Ale teraz też ostatnio naprawdę bardzo lubię siebie w związanych włosach i tak jak wam tyle lat mówiłam, że człowiek jajo i siebie nie lubiłam. Ja nie wiem, czy mi się buzia zmieniła z wiekiem, czy po prostu ja to zaakceptowałam, czy o co chodzi, ale ja po prostu no nienawidziłam, dlatego zawsze nosiłam rozpuszczone. A teraz kocham i uwielbiam. I bardziej się lubię, nawet jak teraz mam takie, wiecie, niechlujnie związane. <clears throat> To właśnie mam takie wrażenie, że jak mam takie, wiecie, związane, jeszcze takie wylakierowane, wyciągnięte mm, na gładko, to że to tak bardzo estetycznie i tak czysto wygląda. O. A kiedyś miałam tak, że wiecie co, sobie myślałam, Boże, jak te kobiety mają takie długie włosy do pasa, są takie kobiety, które zawsze mają związane włosy, nie? Zawsze kitka. I tak, Boże, takie ma piękne te włosy i tak szkoda, że, że czemu ona tak tą kitkę nosi, pewnie jej się nie chce układać, nie? Teraz ja, widzicie, jak to się zmienia. Dlatego, dlatego pamiętajcie, że wszystko się w życiu zmienia i trzeba się zmieniać. Zmiana jest dobra, najlepiej, najlepiej właśnie jak nam się zmienia. No, nie ma w tym nic złego i tylko krowa nie zmienia zdania, tak? O. Dobra, zrobię tak jak ostatnio, bo mi się podobało. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie.
O. No naprawdę powiem wam, że podoba mi się ta opcja z tym nakładaniem trzech i rozcieraniem. O. No spoko, naprawdę to spoko wygląda. Mm. Tak. Także kochani, no tu sobie jeszcze wyczyszczę tak pudrem. To jest oczywiście Fenty, Fenty Butter. O. I też tak ostatnio robię, że robię taki pasek, wiecie, tak o tu. Nie? No. A czekajcie, muszę zerknąć. O. Mamy czas. Znaczy mamy czas dwadzieścia minut, nie? <laughs> Ale no serio mówię wam, że ja po prostu więcej robię, jak wstaję później, niż jak tak wstaję i mi się wydaje, że mam czas na spacer, na kawę, na wszystko, na maile, na S M S, na wszystko. Mm. Muszę jeszcze troszkę przypudruję, żeby się tak nie kleić. Mm. I powiem wam, że w ogóle ostatnio miałam też tak, że właśnie mówię, a kupiłam sobie jakiś nowy make-up. Nawet tak wyszłam na Sephorę, myślałam o tych, ym, tych takich kropelkach z Drunk Elephant. Ale tak sobie myślę, nie chcę już nakładać więcej warstw, a to jest zajebiste i kosztuje cztery dychy i naprawdę od wszystkich dostaję komplementy na żywo. Serio, kupcie to sobie. No i wiecie, czy mi to naprawdę jest potrzebne, wiecie, to, to nie jest tania rzecz. Potem w ogóle, no jakiś róż wpłynie. Z Rare Beauty. Też wszyscy polecają. No ale znowu, mam ten, kupiłam sobie też ten z A A, on też jest spoko. I tak, wiecie co, kiedyś miałam naprawdę taką przyjemność w tym, pamiętacie, kiedyś paczki P R-owe przychodziły i wiecznie jakieś nowe rzeczy i kosmetyki, a teraz naprawdę mam tak, że lubię mieć te kilka rzeczy i je zużywać. I oczywiście, że mam w sobie coś takiego, że wiecie, mm, fajne, kupiłabym sobie, ale potem mam takie, Nie potrzebujesz tego. Już ci się tu nie mieści to, co masz. Nie? No ja już tak mam, kurde, właśnie kupiłam coś do, nowego do filmu, pokazałam wam coś nowego, a potem mam tak, że nie, nie będę nic robić, wiecie. Nawet nie jest, że pod publiczkę, bo ja myślę, że większość z was docenia to, że ja właśnie nie, wiecie, nie polecam nowej szminki co film. Yy, ale... A, i ktoś mnie ostatnio pytał o to mydełko. Ja je kupiłam u mojej mm, kosmetyczki. Tak wygląda. Um, no nie wiem, słuchajcie, pozmieniało mi się. Natomiast książek, już też sobie robię bana na książki, po prostu cały czas, nie wiem, cały czas ktoś mi poleca, albo odkrywam jakieś nowe tematy, albo no po prostu y, mogłabym codziennie kupować książki, a nie jestem w stanie ich tak szybko czytać, więc też y, tylko po prostu zapełniam sobie koszyk na Allegro. I to jest coś, co mnie jara. A też powiem wam, że no naprawdę jestem z tego tak zadowolona i w ogóle z mojego makijażu ostatnio i uważam, że naprawdę ładnie wygląda. O, zobaczcie, nawet tak bym mogła y, już to zostawić, będzie ok. Ale tego nie zrobię. Zrobię sobie usta. A może czymś innym? Czy ja... Właśnie, bo ostatnio... O, o, o. O, tu jest ten bronzer, szukałam go, no. No jakby już nie będziemy poruszać po raz kolejny. <laughs> Muszę tu zrobić porządek. I zatemperować konturówki. To właśnie jest um, tak. Ale, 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 ale... O, tego szukam. No, co tu się przykleiło?
I właśnie też biję się z myślami, słuchajcie, czy robić sobie te rzęsy, czy nie, mimo że ja bardzo lubię i z jednej strony ten, a z drugiej strony właśnie wszystko mi tak szybko rośnie. Nie wiem. Już teraz też będę miała trochę mm, więcej wolnego czasu, więc będę mogła jakoś tak lepiej <clears throat> zapanować nad swoim życiem. O, od razu wyglądam na bardziej wyspaną, prawda? Tak. Dobra, zatemperujemy to. Wydawało mi się, że ja kupiłam jeszcze jedną konturówkę z N Y X-a. No właśnie, ale z N Y X-a to chcę sobie te konturówki zamówić, bo jest naprawdę super. No dobra, i zobaczymy. Tutaj mam z Golden Rose jeszcze jedną pomadkę, której nie używałam. Poprzednio używałam tej. Jest spoko, ale trochę się zbiera na ustach, tak w środku. Za czym nie przepadam, ale może to po prostu na przykład taki kolor, a nie sam produkt. Więc zobaczymy tą. Co to jest? Golden Rose Matte Lipstick Crayon, kolor dziesięć. O, ładnie. Z tą konturówką, zobaczcie. Ona jest taka trochę fiolet, właśnie chciałam taką lekko fioletową. Ładnie. Nie? Dobra. Dobra, słuchajcie. Naprawdę. Mm. I ma inną. Mm, tamta się już zbierała od początku, tak? Mi się wydaje, że będzie ok. W ogóle zobaczcie od razu, jak y, usta się wydają większe, nie? Ładnie. Dobra, idę wyjść z piżamy i się ogarnąć. No dobra. Jestem ready, włosy związane, nie zalakierowane, no bo wiadomo. Bluza Zara, spodnie Skims, buty Air Force, czy jak one się tam nazywają. Torba. Dzisiaj nie mam ani siły, ani... Nie wiem, też wiem, że czeka mnie dużo godzin siedzenia u tego fryzjera dzisiaj, więc... Ech, Więc musi, musi mi być wygodnie i ciepło i w ogóle. To nie jest dzień na dżinsy ani na leginsy, a w sumie po prostu cały czas sobie mówię, że nie będę nosić tych dresów, ale są świetne. Dobra, a jeszcze to. I gotowe. No hello, hello. Jestem. Co prawda moje włosy nie wyglądają jakoś super, bo szłam przed chwilą przez taki deszcz. Jest taka okropna pogoda i to był taki długi dzień. I nie za dobry. I dobrze, że już się kończy. Byłam w Lidlu, więc uwaga, haul z Lidla. Silikon. Spróbuję go sama położyć. Eee, lasagna. Serek proteinowy. Śmietanka osiemnaście procent. I tuńczyk. Będę robić spaghetti z tuńczykiem z mojego e-booka. Pudding waniliowy. Jezu, ja kocham to, słuchajcie. To jest takie dobre. Profiterolki. Ziemniaczki gotowe. Cukiereczki. O nie, nienawidzę, jak mi się to zrobi. Jeszcze jeden ten pudding z bitą śmietaną i specjalnie tak niosłam, żeby był na prosto i się wymieszał. Jeszcze jeden serek. Pierogi. No, mówię wam, że to dzisiaj nie jest mój dzień. Jeszcze jedne pierogi. Tartufo. Te zakupy oddają mój humor aktualny. Polędwica sopocka. I to wszystko. No, także... Ale przynajmniej odrostu nie mam. Mam ładne włosy. No, ale też wam się chciałam pokazać. A y, po prostu mnie tak wywiało i tak zmoczyło. No, ale doceńmy, doceńmy to, że nie mam odrostu i jakie długie są te włosy w ogóle, jak są teraz wyprostowane. No, powiedzmy, teraz są trochę pofalowane, ale no tak. A teraz słuchajcie, idę zmyć makijaż, wejść pod prysznic I coś zjeść i sobie odpalić YouTube'a, bo o niczym innym nie marzę i zapewne już dzisiaj się do Was nie odezwę. No hello, hello, witajcie w dniu następnego. Teraz może lepiej widać te włosy przy lampie, ale jest tak ciemno. Jest taki ponury dzień. No ale dobra. Make-up sobie zrobiłam jakiś tam zupełnie lekki. I tak, Skims. To jest ten Everyday Fits Me. No to jest ta taka y, podstawowa wersja, nie bawełniana, tylko nie wiem z czego to taka syntetyczna, zwykła czarna bluzka. Do tego leginsy, skarpetki Adidas i te buty dawno ich nie nosiłam, ale w ogóle słyszycie to? One tak trzeszczą, taki mają odgłos dziwny. I wiecie co? Nie wiem właśnie, czy jest zimno, czy nie jest zimno, ale założę sobie miśka. Tak jak teraz są te na Instagramie filmy i TikToki Mob Wife era. Ja miałam Mob Wife era, nie wiem, ze trzy lata temu, pamiętacie? Jak ja całe, y, całą zimę w takim miśku długim przechodziłam. Ten jest cieńszy, właśnie nie wiem, gdzie mam tam tego grubszego, bo jeszcze miałam biały. Gdzieś mam to wszystko w garderobie wysoko powieszone. Muszę się do tego dobrać. I co? Może tą torebkę pasuje, czy nie pasuje? Tak rzadko ją noszę. Najbardziej lubię tą. Może ta lepiej, nie wiem. Muszę sobie zabrać tą Pradę albo sprzedać, albo zacząć nosić. Kiedyś ją chciałam komuś dać w ogóle, ale dobrze, że nie dałam tej osobie, której chciałam podarować, if you know what I mean. No. Mm. Perfumy. No i w ogóle ładnie z paznokciami to wygląda. No, także widzicie, te rzeczy Skims. Zamierzam y, cały czas w tym chodzić. Jak tylko będą te leginsy dostępne, to wam podlinkuję, ale ich nie ma niestety. Mam nadzieję, że zrobią jeszcze raz taką kolekcję, bym sobie kupiła jeszcze jakiś inny kolor, chociaż te mi mega wystarczają. No i do tego ta bluzeczka, ten jest spoko, chociaż się tak chmurzy, jakby miało padać, więc nie wiem, czy zaraz nie zmienię na płaszcz mój z kapturem, ale tak to jestem zadowolona. No, także ja tak wyglądam i uciekam. Zobaczcie, jaka pogoda, jak leje. Wróciłam z Leą ze spaceru. Teraz tak jest okej, albo <laughs> przez chwilę była taka ulewa.
O, no tak. Już ci robię jeść. Wróciłam do domu. Muszę tutaj ogarnąć, bo mam bałagan. Zrobić sobie coś jeść i wrzucić dla was film, więc zaraz się rozbieram. No. Ale pogoda jest, słuchajcie, w ogóle zobaczcie, jakie chmury, jak leje. Ale powiem wam, że to taki, tak wiosennie czuć ten deszcz. Mimo że cieszę się, że jestem w domu, jest szaro i ponuro, ale jakiś taki czuję powiew wiosny. To bardzo pocieszające.
Or something like that.